Dzień dobry. W ostatnim filmie obiecałem, że powiem coś na temat tego, jak pomóc osobie uzależnionej. I nie ma tu znaczenia, czy będzie to osoba uzależniona od środków psychoaktywnych, od seksu, od hazardu, czy czegokolwiek innego, czy od em, internetu, gier, zwał jak zwał. Bo pomóc się da, ale nie jest to pomoc w taki sposób odbierana, jak się wielu wydaje. I nie będę tutaj przeciągał, powiem wprost. Jedynym znanym mi sposobem, w jaki sposób, sposobem, w jaki sposób, jak można pomóc osobie uzależnionej, to stawiać go twarzą w twarz ze wszystkimi sytuacjami, w których zawalił. Czy to będzie kac poranny, brak możliwości jechania samochodem. To nie ma tak, że pochlał czy pochlała i teraz ty go zawozisz do pracy. Nie ma tak, że um, leży nieprzytomny czy nieprzytomna, dzwonisz do szefa i mówisz: hej, jest chory, struł się wczoraj na grillu i nie da rady. Że przechlał kasę, czy przechlała, no powiedzmy, że będę używał tego rodzaju męskiego, bo to łatwiej, aczkolwiek tutaj um, nie ma to znaczenia, bo uzależniają się w takim samym stopniu kobiety, jak i mężczyźni. A kobiety w kwestii na przykład alkoholu dużo łatwiej, aczkolwiek jest ich mniej na terapiach, bo um, teoretycznie lepiej sobie dają radę, gdzieś to lepiej ukrywają, a i społecznie jest to gorzej postrzegane, więc się po prostu starają do tego nie przyznawać. Wracając do tematu, jedynym sposobem na, na yy, to, żeby pomóc osobie uzależnionej, jest to, żeby im nie pomagać w niczym. Mówię o konsekwencjach ich działania. W temacie uzależnienia oczywiście, czy to po pijaku, czy to po dragach, czy po lekach, czy po przepieprzeniu całej kasy gdzieś w automatach, czy w kasynie, czy zdradzając, czy robiąc różne inne rzeczy, bo czują ten przymus i muszą to robić. I w tej sytuacji może to, może to się wydaje um, trudne, aczkolwiek To jest jedyny sposób, bo im prędzej taka osoba skonfrontuje się z własnymi działaniami, stanie twarzą w twarz z problemami, które sam sobie generuje, tym prędzej jest szansa, że się ogarnie. Bo jeżeli ciągle będzie lądował tyłeczkiem na ciepłej podusi, okej, no może trochę wstydu, może trochę mm, bólu, ale w sumie po co coś zmieniać, jeżeli przecież ja lubię chlać, lubię ćpać, lubię ym, wyluzować się po jakichś tam substancjach, czy czasami udaje mi się wygrać, co z tego, że przepierdzielę dziesięć razy więcej, albo zawalam relacje wszelakie na poczet gry, czy potrzeby uprawiania seksu gdziekolwiek. Skoro ląduję na miękkiej podusi, bo mój współuzależniony partner czy partnerka, czy osoby, czy rodzic, czy ym, nawet dzieci współuzależnione robią wszystko, żeby mi ratować tyłek. I jakby to nie brzmiało brutalnie, jedyną, powtórzę jeszcze raz, jedyną pomocą dla takiej osoby jest stawianie go twarzą w twarz ze wszystkimi możliwymi konsekwencjami. Bo jeżeli tyłek zaboli i będzie bolał tak bardzo, że już się nie da wytrzymać, to jest duża szansa, że taka osoba powie dość. Nie chcę tak już funkcjonować, nie chcę tak już e, żyć, chcę coś zmienić. I w tym momencie, jeżeli masz na to siłę, masz do tego przestrzeń, e, jeszcze ci się chce, możesz mu pomóc, czy jej pomóc, pójść na, zna, po, wesprzeć na tym, w tym procesie, że nie pójdzie do psychologa, pójdzie na terapię, pójdzie na odwyk, cokolwiek. I jeżeli masz chęć do tego, to dasz mu przestrzeń. Natomiast jeżeli nie będziesz mieć przestrzeni do tego, i znaczy dasz mu wsparcie, jeżeli nie będziesz mieć przestrzeni do tego, to jest kolejna konsekwencja, z którą taka osoba musi się zmierzyć. Bo ty możesz mieć już dość tego, że przez tyle miesięcy czy lat, raczej lat, powodował, że z twojego życia zrobiło się piekiełko.
I teraz najgorsze, co możesz zrobić, a robi to mnóstwo ludzi, będąc osobami współuzależnionymi w takiej patologicznej relacji, to właśnie ratować tej drugiej osobie tyłek, bo wydaje się, że ja go przecież kocham i nie chcę, żeby mu się coś stało, nie chcę, żeby stracił pracę, bo to przecież jego praca, poza tym to jest moje źródło utrzymania. Jeżeli on straci pracę, to ja sobie nie dam rady. Otóż właśnie to jest tak, że na tą chwilę to on jeszcze tą pracę ma, ale potem jej może nie mieć, albo może mieć wypadek w pracy. Mówię tutaj o środkach psychoaktywnych, bo powiedzmy, że osoby nie mające, nie mające zmienionej świadomości są mniej na to narażone, bo po pijaku, czy tam po narkotykach, czy po lekach to, to funkcjonowanie w życiu, w pracy jest trochę mniej, jakby to powiedzieć, skuteczne. O, nie, o, nie, nie bez przyczyny zabrania się jeździć po środkach zmieniających świadomość pojazdami mechanicznymi, no bo ocena sytuacji jest co najmniej um, zaburzona. I teraz pomyśl sobie, że jeżeli on po pijaku, um, załóżmy, że straci pracę, um, no i teraz staniecie przed trudną sytuacją, bo tej pracy nie ma, nie ma kasy. Natomiast to często jest tak, że ta druga osoba, będąc współuzależniona, po prostu w siebie nie wierzy, a też trochę jest jej wygodnie. Bo konfrontacja z tą sytuacją, konfrontacja z własnymi lękami, konfrontacja z własnymi emocjami, a bardzo często osoba współuzależniona powiela pewien schemat z domu rodzinnego, gdzie działy się podobne rzeczy, a powoduje, że no po prostu uciekamy w łatwiejsze funkcjonowanie, łatwiejsze, um, związane z podtarciem tyłeczka, podłożeniem podusi. Przez tydzień, dwa się pomęczę, a potem znowu będzie jakiś czas dobrze, bo, bo przecież yy, trochę się ogarnie, trochę zrozumie, znowu będzie miły, kochający, yy, z poczuciem winy, prawda, bo na poczuciu winy to się tak dobrze yy, tą drugą osobę, yy, ta, tą drugą osobą manipuluje. I w momencie, kiedy yy, tego poczucia winy zabraknie, no to ta manipulacja już jest taka trudniejsza. Może dlatego nie do końca by, nie do końca chcemy, oczywiście nie mówię o wszystkich, ale są takie przypadki, że osoby współuzależnione nie do końca chcą, żeby ta druga osoba przestała, bo mają mimo wszystko nad tą osobą kontrolę i mają kontrolę nad tym, co się dzieje dookoła.
nich. Poprzez właśnie to, że mm, wypracowały sobie mechanizmy, jak tą podusię pod tyłeczek podłożyć. Kiedy robi się twardo i kiedy robi się boleśnie. Natomiast w momencie, kiedy postawisz sytuację krótko, twardo i bezwzględnie, bo bezwzględność to jest w tej sytuacji najlepsze lekarstwo, to, tak jak powiedziałem, dupcia zaboli, straci kasę, straci relacje, straci możliwość widzenia się na przykład z dziećmi, bo jeżeli jest agresywny, zakładasz mu niebieską kartę, czy agresywna, bo to też tak może być. Wyprowadzasz się, wywalasz go z domu, w zależności od sytuacji prawnej, w jakich jesteście relacjach. I absolutnie tutaj nie chodzi, żeby um, o zemstę, bo jeżeli to będzie twoja pobudka, że ty będziesz chcieć się mścić za to, że on, on, ona taka w taki czy nie inny sposób się zachowuje, no to nie jest dobra droga, bo same, sama sam sobie kuku zrobisz. E, za te wszystkie krzywdy, które robił po pijaku, za to, że przegrał w kasynie te miliony, czy tysiące, czy x wypłat, za to, że ciągle mnie zdradzał, e, czy zdradza, czy robi to dalej. E, Zadaj sobie pytanie, czy ty się na to piszesz? Czy to, że się na to piszesz, daje dobry, jeżeli macie dzieci, daje dobry e, wzór dla nich? Czy to, że e, nie masz wsparcia w, ty, w swoich codziennych obowiązkach, czy to, że wychodzisz samemu, czy sam, czy sama e, z dziećmi na spacer, bo on nie jest zainteresowany, bo siedzi w knajpie, bo wstyd iść na ogródek do znajomych, bo wstyd iść na urodziny, bo się znowu schleje. I pomimo tego, że obiecywał tysiąc razy, że tego nie zrobi, to i tak pije. Strach, że znowu dostanie wypłatę i wróci bez kasy, albo jeszcze zaciągnie długi, okradnie wszystkich dookoła, bo co innego jak przychleje e, swoją wypłatę, przegra swoją wypłatę, przećpa swoją wypłatę, to jeszcze pół biedy. Ale jeżeli załóżmy nie macie rozdzielności majątkowej, a on nabierze kredytów i teraz ty będziesz musiała czy musiał je spłacać, Zadaj sobie pytanie, czy ty się na to piszesz? Czy podkładanie podusi pod tyłeczek, co będzie wydłużało w nieskończoność e, tą sytuację, jest tym, czego chcesz? Czy e, funkcjonowanie w takim modelu, w którym twoje życie e, tak naprawdę... Ja wiem, że osoby współuzależnione doskonale sobie potrafią zorganizować wszystko, bo inaczej by nie dały rady. Są, są lepsze niż osoby e, wysoko funkcjonujące alkoholicy, czy tam osoby uzależnione wysoko funkcjonujące. No bo przecież trzeba ogarnąć siebie, trzeba ogarnąć jego, trzeba ogarnąć pracę, trzeba ogarnąć kasę, trzeba ogarnąć rodzinę. To jest ciężka harówa. I te drugie osoby współuzależnione albo jeszcze nie współuzależnione są w tym same. Więc jeżeli w twoim, w twojej relacji dzieje się coś, bez względu na to, czy jesteś rodzicem, czy jesteś dzieckiem, czy jesteś małżonkiem, partnerem, dzieje się coś takiego i ty nie za bardzo wiesz, co masz z tym zrobić, to dla twojego dobra bądź bezwzględny czy bezwzględna. Stawianie, konfrontowanie, jeszcze raz powiem i będę to powtarzał sto razy, konfrontowanie z tej osoby z jego, z konsekwencjami jego działań związanych z uzależnieniem jest jedyną drogą do tego, żeby skrócić czas. Ja, i nie daję to gwarancji, że przestanie. O, popatrz na... Yy, wyjdź w miasto i popatrz, co się dzieje, popatrz na noclegownię, popatrz na bezdomnych, popatrz na żuli pod sklepami. Oni, i, oni konsekwencje, które mają najczęściej są już tak ogromne, bo potracili wszystko, żyją w melinach, a i tak wolą takie życie. Tylko znowu pytanie drugie, czy ty chcesz też doświadczać takiego życia? I tutaj w sumie już e, nie można nic więcej dodać, bo w momencie, kiedy taka, tak jak już powiedziałem, taka osoba chce się ogarnąć, a ty chcesz mu pomóc, no to pomagaj, zawieź, przywieź, e, wesprzyj w terapii, ale e, też odrobiny wymagaj tego, że jego czy jej leczenie to jest priorytet oczywiście, natomiast to nie znaczy, że całe życie jego, wszystko się musi teraz kręcić wokół tego. Wiem, przeżyłem, doświadczyłem.
Wkurw był <laughs> nieziemski naprawdę i to nie było związane nawet z, ze złością na sytuację, tylko z, po prostu z brakiem radzenia sobie z emocjami, z tym, co we mnie się działo, z tym, jak miałem zniszczony układ nerwowy, jak, jak moje emocje działały w ogóle, gdzie siedziałem i patrzyłem, że mam na głowie taki metalowy kask, wszystko mnie uciska i każdy dźwięk mnie drażni i, i, i wkurcza. Natomiast to był mój problem, nie? Ja to przenosiłem na najbliższych, natomiast e, to ja musiałem znaleźć rozwiązanie i ja musiałem znaleźć sposób na to, żeby z tego wyjść. E, chodziłem do psychiatry, e, kontynuowałem leczenie też farmakologiczne, żeby sobie pomóc. E, sport, leki jakieś ziołowe, wyciszenie, modlitwa wtedy jeszcze taka, jak umiałem. No i jestem teraz w tym miejscu, gdzie jestem i to wymagało pracy. Natomiast fakt, że mm, z paroma rzeczami zostałem sam i z paroma rzeczami musiałem y, się zmierzyć, spowodowały, że poprosiłem o pomoc. I tą pomoc dostałem. Za co jestem wdzięczny. Natomiast co ty zrobisz, to jest twoja, to jest twoja sprawa i nie powinnaś, czy nie powinieneś czuć z tego powodu poczucia winy, bo e, to nie ty powodujesz, że ta druga osoba się tak zachowuje. To, że mm, oskarża cię o to, że jesteś wredotą, że wszystko przez ciebie, że jest tak, a nie inaczej, że po prostu tak się nie da, że przez twoje gadanie to ja się muszę nachlać, muszę iść zagrać, bo moje napięcie jest tak wywalone w kosmos. To są wszystko mechanizmy uzależnienia związane z tym, żeby właśnie iść skorzystać. Moje ostatnie chlanie tak właśnie wyglądało, że po iluś tam tygodniach, miesiącach niepicia napięcie było jakieś takie duże, gdzieś zaniedbałem siebie, no i wykorzystałem pierwszy pretekst jakiejś sprzeczki, kłótni, trzasnąłem drzwiami i było potem trudno i ciężko. Ale było mi to potrzebne, bo to mi pokazało, w którym miejscu jestem. No i od tego czasu minęło już dziewięć lat. Prawie. Także pamiętaj, że twoje życie to tylko od ciebie zależy, jak wygląda twoje życie. Ty masz odpowiedzialność, bierzesz odpowiedzialność za swoje własne życie. Masz moc, masz moc działania, masz moc, nie, masz prawo się nie zgadzać, bez względu na to, kto to jest, bo z tej choroby, wiesz co innego też, jak osoba pije szkodliwie, ale to mm, tutaj też bym nie, tutaj też nie wolno odpuszczać, bo takie osoby się dużo łatwiej ogarnąć. Natomiast w tej chorobie nie ma półśrodków. To jest choroba śmiertelna. I to, że ty będziesz mu pod dupcie podkładać podusie, spowoduje, że on do tej śmierci będzie bliżej. Po pierwsze, może się, może mieć niewydolność narządową. Po drugie, może wpaść pod autobus. Po drugie, może mieć wypadek w pracy. Po trzecie, może zdarzyć się całe mnóstwo rzeczy, które doprowadzą go do tej śmierci właśnie przez bycie odurzonym. Statystyki są jakie są. One nie pokazują na przykład, że um, tysiąc osób, z tysiąca osób, które wpadły pod autobus, sześćdziesiąt procent było pijanych. Tam jest w statystyce napisane, że one wpadły pod autobus, albo pod pociąg, albo pod samochód. I tyle. A to, że, były, że pierwotną przyczyną tego wszystkiego był alkohol. To samo w wypadkach samochodowych też jest x śmiertelnych wypadków, czy w ogóle wypadków, ale tam nie masz odnośnika. Dopiero jak zaczniesz kopać głębiej, ile tego było, ale wprost w tych wiadomościach tego nie ma. Więc jeżeli kochasz, to zaniedbanie, to grzechem zaniedbania jest to, że odpuszczasz, bo się tego nie robi. Na początku będzie boleć, na początku sumienie będzie wołać, jak możesz, jak możesz, przecież to jest człowiek ukochany, ojciec moich dzieci. Właśnie dlatego. To jest bardzo trudne, cholernie trudne. Ale znajdziesz pomoc u specjalistów, można to przegadać, można znaleźć osoby podobne sobie. Są osoby, choćby tak samo jak są anonimowi alkoholicy, są anonki, ale stowarzyszeń takich, gdzie się ludzie grupują i wymieniają doświadczeniami i dają sobie siłę. Po to właśnie, żeby nie łamać się i nie odpuszczać, jest mnóstwo. I mimo, że czasami się to wydaje nieludzkie, ale jedyne. Z tym zostawiam, bo nie jest to łatwe, wiem. Wiem.
Czasami stawiałem się w, dru- w drugiej, starałem się postawić, wejść w buty tej drugiej strony i to, co nie wiem, we mnie się pojawiało, <laughs> stwarzało straszliwy opór. Ale wiem, że jako osoba uzależ- dla osoby uzależnionej to jest jedyna droga. Także z tym już zostawiam, kończę i do następnego razu. Cześć.